Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Serious Sama. Pierwsze starcie oczywiście w wersji HD. Tutaj mamy przeciwnika, którego muszę szybko załatwić, żeby nie zdążył strzelić. I ten poziom nazywa się Oaza, natomiast poprzedni nazywał się Księżycowe Góry, o czym zapomniałem powiedzieć. Natomiast raczej was to jakoś specjalnie nie interesuje, ale i powiedzieć mogę. Tutaj pojawi się przeciwnik, którego zabijemy sobie z karabinu. Gdyż do tego karabinu amunicję mamy tutaj. Ja również zapis zrobię. Po zebraniu tej znajdźki pojawi się nam kilku przeciwników, między innymi cleary tutaj, które są chyba najgorsze w tym momencie. O, ale lens flara. I coś się z tym słońcem dzieje, jak widzicie, jakiś bug jest w tej wersji. Wydaje mi się, że któryś z modów to patchował, bo z tego co pamiętam na wersji moddable z modami, które mam ściągniętymi, nie mam tego problemu, więc... Ale niestety, że teraz gram bez modów, żeby była vanilla experience, to będziemy musieli czasami na to patrzeć, ale postaram się nie kierować zbyt często w stronę słońca. No dawaj, dawaj. No i rozwalił kolejną moją rakietę swoją. Miałem nadzieję, że go szybko załatwię. Troszeczkę się to przedłużyło. Co my tutaj mamy? Mamy amunicję do karabinu, mamy amunicję do strzelby. Amunicję do strzelby raczej nie będę używał, gdyż przeciwnicy są po prostu za daleko i jest ich za dużo. To byłoby proszenie się o śmierć. A gdzie ta amunicja była? Tutaj. Weźmy ją sobie. A, ktoś się pojawił? Słyszę bitewną muzę. A to jedna harpia jest. Musiałem ją ominąć przypadkiem. Nie potrzebuję pancerza, życie nie potrzebuję, rakiet mogę trochę wziąć. I w sumie amunicji te całe 12 z paczki na 100 amunicji. No i dałem się tym głupio trafić. No dawaj, dawaj. Bomber nie! O. Zaletą właśnie karabinów i tak dalej jest to, że można takiego bombera trafić raz po to, żeby on się na chwilę zatrzymał, oddalić się od niego i wtedy dopiero go wysadzić. To jest ważna rzecz, o której warto pamiętać, bo można się tak uratować czasami. A znowu bomber. Bombera wolę najpierw załatwić. Dobra, niech sobie ten biomechanoid tam strzela. Ja pozbędę się najpierw tych clearów, bo wolę, żeby się do mnie nie zbliżyli. Ha! On mi nawet pomaga w tym. Przecież też mnie tutaj leciutko zranił. Cały czerwony jak burak. Z mózgiem na wierzchu.
No chodź tu, klirze. O nie, słyszałem coś tutaj. To kamikaze. No ile ich wasz jeszcze jest? A więcej clearów. Za dużo ich na dwururkę. I tutaj mamy jeszcze sekret, wydaje mi się. Na pewno na modach jest tu sekret, a czy jest tu na wanilii? No nie ma jednak. A, no, myślałem, że jest. No ale no, jak widzicie, idealne miejsce, żeby jakiś tam schować. Taki mini niewykorzystany potencjał w razie czego. Można powiedzieć tak. O, to jest kolejne miejsce, którego dosyć nie lubię. A czemu go nie lubię? To zauważycie. Po pierwsze dlatego, że już na starcie na twarz wyskakuje nam biomechanoid. Jak tylko zbieramy sobie ten granatnik, to tutaj pojawi się całkiem sporo clearów, które trzeba wyklirować. Jeśli się ich bardzo szybko nie załatwi z wyrzutni rakiet, to można mieć poważny problem. Ja już wolę, żeby mi troszeczkę splash damage'a ta wyrzutnia rakiet zadała, niż żebym musiał się zadawać samemu z clearami, ale to się i tak stało. Mogłem się tego domyśleć, że nie zdołam się ich pozbyć na tyle szybko, żeby... Robi się nieprzyjemnie, naprawdę się robi nieprzyjemnie, bo robi się ich dużo. A dobra, już po wszystkim. I tak mnie trafili kilka razy, co świadczy o tym, że to nie było zbyt łatwe, bo przynajmniej tak mi się wydaje, że jestem dosyć dobry w tą grę. Nie jestem na pewno mistrzem, ani nie staram się jakoś super bardzo, ale naprawdę jakoś, ale daleko mi raczej do słabości. Dobra, jak zbiorę tą pigułę, to się pojawi biomechanoid, którego dosyć trudno uniknąć. No, ale mi się udało. Natomiast tutaj sobie możemy przeskoczyć i zdobyć minigun, który w teorii przydałby nam się na tą walkę, ale w praktyce to zanim bym go zdobył, to bym umarł. Więc no nie pomógłby mi zbyt bardzo, gdybym już nie żył. Tutaj mamy cleara. Dobra, to miejsce jest bardzo nieprzyjemne. Czemu? Bo nie mogę stąd uciec. Jeśli nie zabiję wszystkich przeciwników pojawiających się w tym pokoju i spróbuję stąd wyjść, to mnie zabiją. Bo tam jest cała ich horda i zaatakowaliby mnie wtedy z dwóch stron. Ewentualnie mogę nie podnieść tych rzeczy i chyba tak po prostu zrobię. Przeciwnicy tutaj się wtedy nie pojawiają i tam się nie pojawiają i właściwie nie opłaca się tych rzeczy po prostu brać. Jeśli ktoś chce zrobić tą mapę na 100%, no to niestety musi ich pokonać, natomiast ja nie będę się w to zabawiał. Bo jest to po prostu głupie pojawiać sobie dodatkowych przeciwników. Kolejny epicko ukryty clear. Dobra, weźmy tego miniguna.
Pancerzyk, który znowu zrespi mi jakiegoś cleara. Tylko pytanie gdzie? Ja nie do końca pamiętam, gdzie te cleary się pojawiają. A, jeden jeszcze na plecach. O nie, nie jeden. Więcej niż dwa słyszałem. 6, 8, 10, 12, 14. Więcej was matka nie miała. 16. 16 clearów. A to jest też jedno z tych wrednych miejsc. Pytanie, z której strony był sekret? Z tej. O, dobra. Czas na żaby! Żaby są chyba najtrudniejszym bossem w ogóle w tej grze. Czemu? Bo dostajemy bardzo niewielkie pole do popisu, jeśli chodzi o unikanie tych żab i zaczną się one pojawiać za chwileczkę absolutnie ze wszystkich stron, również w miejscu, w którym stoję. Co jest po prostu trochę głupie, no. Mogę się niby obracać i strzelać we wszystkie strony, ale ta jedna żaba zawsze będzie mi tutaj niemalże na twarz spadała. One czasami potrafią tak dziwnie wyskoczyć sporo wyżej. Wezmę w sumie Tomigana, bo on wolniej zużywa tą amunicję, a nie potrzebuje już teraz tak szybko strzelać. Niby połowa bossa załatwiona, ale wcale tak naprawdę... Ach. Ale w sumie to nieprawda, gdyż tak naprawdę on się staje sporo trudniejszy w tej fazie. Czemu? No dlatego, że żaby lecą teraz ze wszystkich stron. Więc tak naprawdę połowa to dopiero teraz w miarę jest. Już teraz jest połowa tego trudniejszego momentu. Okej, teraz żaby już przychodzą naprawdę powoli. Pewnie to dlatego, że... O właśnie, ta żaba, która się spawni nade mną, teraz będzie ciągle mnie tutaj atakowała. Ona potrafi czasami się dziwnie odbić. Okej, więcej żab, więcej żab, więcej żab, więcej żab teraz jest. Uuu, jak ja ich nie lubię, jak ja tego bossa nie lubię. Nie dość, że zamiast fajnego, dużego bossa, ciekawego, to jest po prostu horda mniejszych patałachów, to jeszcze do tego żab. Ropuch obślizgłych. Obślizgłych ropuch, które spowodowały, że sam jest teraz cały brudny. O, jeszcze jedna żaba. A, dobra, podniesienie tej amunicji spowodowało, że więcej żab się pojawiło. Te żaby, z tego co widzę, nie liczą się do HP bossa. Co jest trochę głupie. Ale widzicie, najlepszą strategią na tego bossa jest po prostu ukrycie się w rogu, bo gdy próbujesz się ruszać i zbierać dodatkową amunicję, to cię dodatkowo karają za to. Tych żab to chyba z 1000 było, by the way. Niemalże.
A, ciekawe, czy można to zobaczyć. Statystyki, przeciwnicy. Nie, no dobra, było ich trochę mniej. Może z 400. A jak to zbierzemy, to pojawia się tu kolejna horda żab. No bo oczywiście, że tak. Uhuhu. Kto nie lubi żab w tej grze? No kto? Tak, więcej amunicji. Yeah, pancerz. A, zapomniałem, że na początku pojawia się pojedynczy przeciwnik. Dobra. Uniknąłem wszystkiego. Tutaj będzie jedna żaba. A jak ją zabijemy, to pojawi się cała horda żab, bo co myślałeś, że za dużo już? Że to już koniec? Nie, to nie koniec żab, to koniec twojego życia! Ha, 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 ha! Ha, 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 nie. Jednak nie. A, to tylko pancerz, ja już myślałem, że to jakiś przeciwnik i <laughs> chciałem w niego prosto strzelić. No i mamy element i co? I to już koniec tego poziomu? Bardzo szybko było. Znacznie szybciej niż chciałem. Myślałem, że dłużej to zajmie. Znaczy, no, szacowany czas 16 minut, więc tak czy siak ten poziom nie jest zbyt długi. Dobra. O tak. To jest jeden z najlepszych poziomów, więc dodamy go do tego odcinka, żeby nie było, że poprzednie były takie krótsze. To teraz będzie dłuższy odcinek. Oh boy, oh boy, oh boy. Dobra, mam dużo granatów. Yo, yo, yo. Yo, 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 byczku. Dobra, byczki są najważniejsze, bo one się poruszają w moją stronę, a te mechanoidy to gunwo zrobią. Albo dobra, bierzemy miniguna. Nie będę się z nimi patyczkował. Minigun pozwoli mi zestrzeliwywać rakiety biomechanoidów. Jedna z nich przeleciała mi tuż przed twarzą i myślałem, że już nie żyje, ale nie trafiła. Dobra, amunicja, bang. I teraz będą kamikaze ze wszystkich stron. Więc włączamy tryb trzecioosobowy, który zwiększy mi widoczność. Którego już wiele razy mówiłem, że nie lubię, ale teraz się naprawdę przyda. Bo same dźwięki nie do końca pomagają mi wiedzieć, z której strony jest najbliższy kamikaze do zestrzelenia. Ja myślałem, że to taki trudny moment tutaj jest, ale jak widzicie, nie jest on taki trudny. Zawsze wydawało mi się, że to jest trudniejsze, znaczy zawsze, no kiedyś mi się wydawało, że ten moment jest trudniejszy. Na pewno nie jest aż tak trudny jak moment z żabami, czy jakieś inne wredne momenty, które krytykowałem wcześniej. Okej, jak to podniosę, to tutaj się horda znowu pojawia. Więc tak.
Okej, z tej strony też się pojawiają przeciwnicy. Najpierw zabijmy tych, a teraz możemy się skupić na przeciwnikach stąd. No, nie ma to jak pojedyncza znajdźka, która przywołuje całą hordę kamikaze, która może cię zabić w 5 sekund, no. Taka właśnie jest nagroda za bycie zbyt chciwym. Ech. Dobra, nie mogę podnieść rakiet. Tam są sekrety, które zbiorę później. Na razie po prostu strzelimy sobie do byków. Niestety truchło jednego byka ochroniło drugiego byka przed śmiercią. O kurde, nie! Ilu was tu jest? Dobra, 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 bo to się zaczyna robić naprawdę nieśmiesznie. Boże, jakim cudem oni mnie nie trafili! Łahaha! Powinna być to moja śmierć, ale jakimś cudem trafili mnie tylko raz i to nie atakiem z wyskoku, a zwykłym uderzeniem. A takiego cleara zwykłe uderzenie zabiera mniej obrażeń niż atak z wyskoku. No jeszcze próbujecie. Wasz główny atak się nie udał, teraz to już mi nic nie zrobicie. No chodź tu, chodź tu. No dobra. Czas zebrać sekrety. Teraz, bo bym pewnie o nich później zapomniał. No a przecież pominąć ich nie można, to by była zbrodnia. W tym przypadku odpalę sobie obraz trzeciej osoby. Tutaj jak się znajdźki pojawiają, to znaczy, że już sekret jest włączony, przeciwnicy już się pojawiają i można zacząć od razu się cofać. A priorytetem są byki. Tych dwóch clearów na razie jedynie będę unikał, gdyż muszę zabić te byki, zanim się zbliżą. Jak się zbliżą, to będzie sporo trudniej, bo będę w tyle z ich zabijaniem. No i tak muszę ich unikać, i tak. Bo nie zdążyłem zabić ich wszystkich na czas, no. Ale nie było to aż takie trudne. Irytują mnie rakiety pod względem ich wolnej prędkości. Widzieliście, ile razy teraz nie trafiły w te dwa cleary wcześniej. Jakby były troszeczkę szybsze, to by było trochę lepiej, ale wtedy ta broń mogłaby być zbyt mocna. Nie byłby taki dobry balans niby. Nie byłoby wtedy po co granatnika używać, bo granatnik ma szybsze troszeczkę strzały. W drugim sekrecie czekają nas harpie, których pozbędziemy się z minigana. Ja próbowałem ich czasami z rakiet ściągać albo z czego innego, ale niestety nie będę miał na tyle czasu, żeby opuścić tak jakby miejsce, w którym się spełnią, bo one będą się tutaj pojawiały również za mną.
Również tutaj w pobliżu obok mnie. Więc jakbym spróbował rakietami ich pokonywać, to bym nie miał na to czasu. O, i dostałem potężne obrażenia. Nie wiem, czy to był ich pocisk? A to nie zauważyłem go w takim razie. Trochę fail. No widzicie, większość z nich w sumie pojawia się tak naprawdę za nami. A granatnikiem tutaj, czy ich nie trafię, to jest jakiś niezbyt duża szansa, żeby to się udało. Oj, jak ja uwielbiam muzykę w tym poziomie. To jest jeden z najlepszych soundtracków Serious Sama w ogóle, wszystkich Samów. No ale w sumie, jeśli można Samowi coś zarzucić, no to na pewno nie to, że muzyka jest słaba. Muzyka praktycznie w każdym poziomie jest dobra. Co prawda ja już się przyzwyczaiłem do niej i większość BGM-ów z Sama nie jest już dla mnie tak ekscytująca. Otóż na przykład ta z właśnie Wydm, czyli tego poziomu, jest bardzo dobra. Dobra, czas na kolejną fazę. To jest chyba faza z kamikadze. Pobiegniemy sobie w stronę tamtego sekretu, tylko trzeba uważać, ponieważ oni są w stanie czasami nam ten sekret po prostu odpalić sami za nas. To znaczy jak biomechanoid na przykład trafi tą palmę, to wtedy nie ma to jak taniec z przeciwnikami, po prostu piruety. Jeśli on by trafił w tą palmę, to za mną pojawiliby się kolejni przeciwnicy, a ja nie mogę sobie na to pozwolić, bo to byłoby sporo trudniejsze. A po co robić sobie sztuczne przeszkody? Jakbym chciał grać w tryb, w którym nie da się tak naprawdę wygrać, to grałbym w survival w Serious Samie. Taki tryb gry, w którym przeciwników pojawia się coraz więcej i więcej, prędzej czy później zalewają nas tak, że się nie da wygrać i po prostu polega to na ustaleniu jak najlepszego czasu. Okej, tutaj cleary są obok mnie. Biomechanoidy też dwa tam były, ale były. Tutaj bysiorów się sporo pojawi. Dobrze, że mam dużo amunicji do minigunu. Bez niego byłby problem. Dałem się trafić clearowi z boku. Brawo. Powinienem się ciągle ruszać, jak się zatrzymuję, to zawsze obrywam. O. Było blisko, żeby kamikadze do mnie podeszli. Ten achievement się ciągle nabija. Ja myślałem, że to w sumie bardzo długo mi zajmie, żeby go zdobyć, ale okazuje się, że to chyba tylko 5 razy trzeba grę przejść, czy coś takiego, bo jedna gra to mniej więcej 20 tysięcy zabitych, przynajmniej na Siriusie, bo na Siriusie przeciwników jest więcej, z tego co pamiętam. Niektórzy przeciwnicy się po prostu nie pojawiają na poziomie łatwym lub pokojowym. Od normalnego są już wszyscy przeciwnicy. I czas na kolejną fazę.
Tylko muszę uważać, bo ona nie jest zbyt prosta. Tutaj mnie mogą zajść ze wszystkich stron. Tak jak prawie im się udało. Ja muszę się szybko tego typa pozbyć, bo on jest tutaj najbliżej mnie. To jest moja zresztą ulubiona taktyka, żeby kierować się na bok walki i ostrzeliwywać przeciwników z flanki. Jejku, nie mam żadnego sposobu, żeby się szybko pozbyć tych wszystkich biomechanoidów. Więc to się może bardzo źle skończyć. Oj, to się bardzo źle skończy. Tak, oni podeszli, to już mnie zadadzą ogromne obrażenia. A rakiety mają splash damage, więc się nie unika ich za bardzo dobrze z bliska. Chyba że się skacze, wtedy oni te rakiety trochę wyżej wyrzucają. A jak taką rakietę wyrzucą wyżej, to po prostu leci ona dalej i wybucha dalej od nas, więc ma szansę nie zadać nam w ogóle obrażeń. I pomimo tego, że troszeczkę mi obrażeń zadali, no to jednak dalej żyje. A! Czy ja ciągle zapominam o tym, że tutaj również jest sekret? Czy ja przechodziłem tą grę tak z 5 razy, nie zauważając, że tutaj jest sekret i nigdy go nie biorąc? Niestety hitscan trochę mnie zadał obrażeń, mogłem spróbować ostrzeliwywać ich pół na pół, ale jednak coś nie wyszło. Mam nadzieję, że to była ostatnia faza i że nie będzie następnej. Jeśli następna będzie, to zrobimy ją już w następnym odcinku, bo wydaje mi się, że ten jest już dostatecznie długi. A jednak jest kolejna faza. Nie, no dobra. Nie będę w takim głupim miejscu jednak kończył. Zrobimy ją i wejdziemy tam dalej, przejdziemy do następnego odcinka razem z przejściem do następnej fazy tego poziomu. No i cóż, mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał i że zobaczymy się w następnym z tej lub innej serii. No to oczywiście zależy od was. No i z tym mini-bossem zabawimy się właśnie w następnym odcinku. I cześć!